Myśmy na sport.pl wybrali pana bramkarzem, nie, nie bramkarzem, piłkarzem tego meczu. Zgadza się pan z tą oceną? Asysta, no i dwie kluczowe interwencje. Gdyby nie one, mogło być 3-2 dla Ruchu.
Wie pan co, no ja stoję na bramce po to, żeby bronić, a dzisiejsza asysta, no udało się, po prostu chciałem jak najmocniej uderzyć piłkę. No i szczęście było takie, że Dwaliszwili był na tym miejscu, w tym miejscu, gdzie miał być i poszedł 1 na 1. Cieszy mnie ta bramka i przede wszystkim zwycięstwo.
Dużo ma pan już takich asyst na koncie w karierze?
Nie, bodajże 3 i
Wygrane wtedy mecze były?
wygrane, wygrane. Cieszy to naprawdę bardzo, bo w drugiej połowie, no, nie wiem, co się stało, ale trochę jakoś nerwowość się wkradła w nasze poczynania, ale cieszymy się, utrzymaliśmy ten wynik do końca meczu i trzy punkty zostają w Warszawie.
Zastanawiam się, czy taka dobra dyspozycja to efekt, że no, na dobre zaczęła się już rywalizacja z Sebastianem Przyrowskim. On teraz w sparingu obronił karnego. Pan czuje jego oddech na plecach?
Nie, ja naprawdę robię swoje cały czas na treningach. Ja obojętnie, czy jest Sebastian gotowy, czy jest Budzyń. Także rywalizacja jest ostra na treningach. Ja naprawdę od kiedy tutaj przyszedłem, robię swoje, zostawiam zdrowie na treningu i najważniejsze jest dla mnie to, co ja robię i to, co robię dla drużyny. Rywalizacja jest ostra i cieszy mnie to i tym bardziej powinno cieszyć trenera, bo będzie miał później w czym wybierać.
A wasze stosunki z Sebastianem są tak napięte jak rywalizacja, czy?
Nie, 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 nie. Znamy się z Sebastianem bardzo długo na boisku. Na treningu jest rywalizacja poza boiskiem. Normalnie rozmawiamy. Ja nigdy nie miałem problemów z zaprzyjaźnieniem się i kontaktami z zawodnikami.